Inwestycja to dwa czterokondygnacyjne bloki, na które składa się sto trzydzieści osiem mieszkań. Średni metraż to trzydzieści pięć do sześćdziesięciu sześciu metrów kwadratowych. Mieszkania będą wynajęte w standardzie podstawowym. Najemcy będą musieli wnieść tylko swoje wyposażenie oraz wyposażyć kuchnię. Nabór do tej inwestycji rozpoczniemy już w maju. Będzie on odbywał się dwuetapowo. Pierwsza część naboru to jest zbadanie przez gminę kryteriów tak zwanych społecznych. Następnie mieszkańcy będą poddani weryfikacji zdolności czynszowej, której dokona P F R Nieruchomości. Jest to jedna z dwóch inwestycji prowadzonych na Mazowszu. Poza Mińskiem Mazowieckim również ruszy nabór w Radomiu. Obie te inwestycje przekażemy w ręce najemców jeszcze w czwartym kwartale bieżącego roku.
Ten rynek deweloperski, mieszkaniowy, ale w ogóle różnego rodzaju inwestycje w Mińsku Mazowieckim to jest coś normalnego. Także widok dźwigów czy, czy robotników budowlanych w Mińsku to jest jakby nasz chleb powszedni. Inwestycje mieszkań na wynajem to jest coś, czego w Mińsku bardzo brakuje. Dla osób, które, których dochody nie są tak wysokie, że stać ich na kredyt mieszkaniowy, ale jednocześnie stać ich na to, żeby płacić za wynajem. Te dodatkowe prawie sto czterdzieści mieszkań to będzie ogromny, pozytywny impuls na mińskim rynku mieszkaniowym. My bardzo długo pracowaliśmy nad kryteriami i rzeczywiście wypracowaliśmy kryteria, które chyba dla nas, dla mińskiego rynku nieruchomości są optymalne. Duży nacisk kładziemy oczywiście na rodziny, których zapotrzebowanie na mieszkania chyba zawsze było największe, bo to jest ich start w nowe życie, bo to jest dla nich no, ogromne światło nadziei, że można w normalnych, dobrych, jak tutaj widać po standardzie, można powiedzieć świetnych warunkach rozpoczynać życie, nawiązywać dobre relacje i tworzyć rodzinę.
Firma Partner na rynku mińskim, deweloperskim istnieje już od ponad dwudziestu pięciu lat. Do tej pory realizowaliśmy inwestycje, które same, sami budowaliśmy i sprzedawaliśmy. A już ponad dwa lata temu nawiązaliśmy współpracę z funduszem, dla którego realizujemy dwa budynki mieszkalne o powierzchni łącznej około sześć tysięcy czterysta metrów kwadratowych, sto trzydzieści lokali mieszkalnych. Budynki są wyposażone w garaże podziemne, jak i również komórki. Realizacja kontraktu postępuje zgodnie z harmonogramem. W tym momencie trwają prace wykończeniowe wewnątrz mieszkań.